Minął miesiąc od rozpoczęcia roku szkolnego. Tobie już nie chce się robić estetycznych notatek, męczy cię nauka, dobija cię pogoda i odliczasz dni do wakacji. Brzmi znajomo? To ten filmik jest właśnie dla ciebie. Jako studenci zaczynamy nasz rok akademicki w październiku, więc specjalnie nagrywam filmik w tym okresie, żeby sprawdził się on każdemu, zarówno studentom, którzy dopiero zaczynają studia, ale też uczniom, którzy mogą mieć pierwszy kryzys w tym roku szkolnym. Ja jestem dinozaurem, przeszłam przez szkołę podstawową, gimnazjum i liceum, skończyłam już jedne studia, a w październiku zaczynam studia drugiego stopnia, czyli studia magisterskie, więc myślę, że na przestrzeni lat zebrało mi się trochę porad, jak romantyzować szkołę, studia, jakie mam sposoby na robienie notatek, jakie mam sposoby na naukę, bo kiedy chodziłam do szkoły, była to dla mnie naprawdę przyjemność. Nauka przychodziła mi z łatwością, bardzo lubiłam się uczyć, ale po jakimś czasie zobaczyłam, dlaczego tak było, ponieważ miałam właśnie te swoje sposoby, które bardzo pomagały mi w tym procesie. Także jeżeli potrzebujesz pomocy i chcesz polubić szkołę, chcesz polubić naukę, to już jest pierwszy krok, że kliknąłeś, kliknęłaś w ten filmik, bo pokażę Wam, że to jest możliwe i że w dzisiejszych czasach mamy tyle sposobów na naukę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Także przygotujcie sobie coś do picia, weźcie kartkę i lecimy z poradami. Jeżeli nie jesteście tu pierwszy raz, to wiecie, że ja jestem pani organizacja. Ja nie wyobrażam sobie mojego życia bez planera. Niektórzy postrzegają to jako nadkontrola, red flag, że lubię mieć wszystko zaplanowane, ale mam już taki system planowania, który pozwala mi też na tą spontaniczność w życiu i myślę, że znalazłam w tym balans. Ale tak, moim pierwszym sposobem jest posiadanie planera, zarówno fizycznego, jak i takiego cyfrowego. Długo szukałam idealnego kalendarza i fajnie mi się sprawdzały planery z T K Maxa, a od prawie roku korzystam z takiego segregatora z firmy Make It Easy. Ja ten planer akurat dostałam z pracy, ale mamy tutaj rozkładówkę tygodniową, co bardzo ułatwia mi życie, bo mam taki pogląd na cały mój tydzień i tutaj planuję sobie tak na bieżąco. Czyli kiedy rano się budzę, zapisuję sobie to-do listę, ale też mam taki kalendarz na laptopie. W roku akademickim zawsze planuję swoje życie w Notion i w kalendarzu Google. W Notion nie powiedziałabym, że tak planuję stricte, tylko tam rozpisuję sobie jakieś projekty do zrobienia, deadline'y, kiedy mam prezentację, kiedy mam jakieś egzaminy i to jest moje takie workspace, gdzie mam swoje wszystkie notatki takie dodatkowe do planera, a w kalendarzu Google to faktycznie rozpisuję sobie wydarzenia. Ja wiem, że to brzmi skomplikowanie, ale kiedy poświęcicie trochę czasu na to, żeby sprawdzić, co wam się sprawdza najlepiej, wiem, że to zdanie nie miało sensu, to potem wasze życie stanie się łatwiejsze. Ale z takich porad po pierwszym miesiącu roku szkolnego weźcie swój planer i zapiszcie cały swój plan lekcji. Czy dostaliście terminy już jakichś egzaminów, testów, sprawdzianów, prezentacji do zrobienia i zapiszcie sobie to, żeby nie wyleciało wam z głowy. Dzięki temu będziecie mieli pogląd na to, kiedy najlepiej zacząć robić jakieś prezentacje, ale to jest kolejny tip, nie odkładajcie robienia rzeczy na później. Jeżeli w pierwszym miesiącu dostaliście dużo prezentacji do zrobienia, a macie trochę wolnego czasu, to zróbcie to jak najszybciej, zapiszcie sobie to gdzieś w chmurze, a potem sobie podziękujecie, bo już będziecie przygotowani i będziecie musieli tylko sobie powtórzyć, przeczytać i odpalić konkretną prezentację. Jak byłam w podstawówce, bardzo dużo trenowałam, miałam treningi sześć siedem razy w tygodniu, więc starałam się robić wszystkie prace domowe na bieżąco, bo wiem, że gdybym to odkładała w czasie, to potem bym się ze wszystkim nie wyrobiła, więc mi pomogło takie zabiegane życie, Ułożyć w głowie taką dyscyplinę, że wracam ze szkoły i poświęcam tą godzinę na odrobienie wszystkich prac domowych, naukę do sprawdzianów. I jako nieświadoma dwunastolatka nauczyłam się układać bloki czasowe. To teraz, kiedy rozwinęły się social media, jest bardzo rozpowszechniane, ale zgadzam się z tym, że w dzieciństwie byliśmy bardziej nieświadomi i wszystko robiliśmy bardziej intuicyjnie, przez co nie postrzegaliśmy, okej, to są bloki czasowe, tutaj jest metoda Pomodoro i tego mamy się trzymać, tylko to było takie naturalne, że okej, dostałam pracę domową, no to muszę ją odrobić jak najszybciej, żeby móc pójść sobie zaraz na trening. Więc jeżeli jeszcze nie macie swojego planera, to niech pierwszym krokiem będzie pójście do sklepu i kupienie sobie ładnego kalendarza, bo kiedy ten planer będzie estetyczny, to też będzie nam się chciało w nim planować. Ja jestem wzrokowcem, więc ja mam o wiele więcej motywacji, kiedy kupię sobie jakieś fajne cienkopisy, zakreślacze, czy właśnie planery. I nie mówię tutaj o tym, żeby kupować nagle dziesięć planerów na raz, tylko wybierzcie sobie ten jeden konkretny, który będzie dla Was idealny. Ale właśnie polecam to też połączyć z kalendarzem takim cyfrowym, bo jednak dużo rzeczy teraz robimy na komputerach, na telefonach. Jest dużo aplikacji, które są kompatybilne zarówno na laptopach i telefonach, jak na przykład Notion, kalendarz Google, czy jeżeli macie MacBooka i iPhone'a, no to nawet sama aplikacja kalendarz sprawia, że zapiszecie sobie coś na telefonie i będziecie mieli to od razu na komputerze, przez co robiąc jakieś daily rzeczy, będziecie widzieć, przypominać sobie o jakichś ważnych datach, egzaminach i tak dalej, i tak dalej. Łyk kawy i lecimy dalej. Nie wiem, czy zauważyliście, nałożyłam okulary, żeby wyglądać na mądrzejszą czy coś. Noszę okulary na co dzień od czwartego roku życia, a bardzo rzadko je tutaj nakładam. Nie chciałam mówić w tym filmiku tylko o takich poradach romantyzuj naukę, chodź do kawiarni, tylko chciałam dać wam też konkretne sposoby, jakieś takie metody, które mi ułatwiły życie. I kolejnym sposobem na planowanie czy notatki jest color coding, czyli wybieranie sobie koloru na dany temat życia, czy to notatki, czy jakaś dziedzina w planowaniu. Pamiętam, że jak chodziłam do szkoły i miałam przedmiot biologia, to wszystkie notatki starałam się robić w kolorze zielonym, bo jakoś mi się to kojarzyło, że zielony, przyroda, więc nawet zeszyty kupowałam w jakichś zielonych okładkach, bo ja też jestem wzrokowcem, jak wspominałam. Będę tutaj mówić o swoich sposobach, o tym, co mi się sprawdziło. Jak byłam w liceum, miałam już więcej rozszerzeń, to na przykład jak miałam rozszerzenie z geografii, to każdy dział robiłam na inny kolor, żeby dany kolor kojarzył mi się z danym tematem. Typu fioletowy to była urbanizacja i to sprawiało, że nawet na maturze, kiedy zobaczyłam pytanie z danej dziedziny, to kojarzył mi się ten kolor i przypominałam sobie o tych notatkach. Nie wiem, jak dokładnie działa mózg wzrokowca, ale dla mnie to naprawdę działało. Ale color coding świetnie się też sprawdza przy planowaniu, kiedy wyznaczycie sobie trzy kolory, załóżmy do studiów, do pracy i do waszego życia prywatnego, typu spotkania, lekarze, i w waszym planerze będziecie rozpisywać sobie miesiąc z danymi kolorami, żebyście mieli pogląd na to, ile w tym miesiącu macie rzeczy do zrobienia na studia, jak wygląda wasz grafik w pracy. W kalendarzu Google jest nawet taka opcja, żeby ustawić sobie właśnie kolor na jakąś dziedzinę i możecie sobie je wyłączać, włączać, żeby nie przytłaczała was ilość kolorów i żebyście łatwiej mogli sobie to wszystko rozdzielać. To jest naprawdę intuicyjne w tej aplikacji. Na YouTubie też znajdziecie bardzo dużo tutoriali, bo ja robię to na tyle intuicyjnie. Sama oglądałam jakiś tutorial, żeby się tego nauczyć, więc nawet jak wpiszecie sobie Aesthetic Google Calendar Guide, to wyświetli wam się bardzo dużo filmików. I jeszcze co do planowania, to nie polecam rzucać planerów fizycznych. Każdy powinien mieć swój chociaż taki mały kalendarzyk, żeby móc fizycznie coś napisać, bo w internecie łatwo można coś usunąć. Może być jakaś awaria, nie będziemy mieli internetu, a przez kalendarz fizyczny chociaż na chwilę odpoczniemy od światła niebieskiego, chwycimy taki fizyczny długopis i to też sprawia, że od razu coś zapamiętujemy, kiedy fizycznie to napiszemy na kartce. Idziemy do kolejnej kategorii, czyli środowisko do nauki.
Mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, że czysta przestrzeń to też czysty umysł. Dużo mówi się teraz o tym, że łatwo się rozpraszamy, moda na A D H D, o którym nie będę wspominać, bo nie mam do tego wystarczającej wiedzy, ale uważam, że przez social media, przez takie scrollowanie krótkich treści, faktycznie w większości społeczeństwu trudniej jest się skupić, szczególnie kiedy mamy bardzo dużo rzeczy na biurku, bo tutaj dostaniemy powiadomienie z Messengera, tutaj leży jakaś kolorowanka, mamy też odpalony Spotify z pięcioma podcastami, a my musimy się nauczyć na sprawdzian. Kieruję się zasadą less is more. Przed jakąś sesją nauki poświęćcie dziesięć piętnaście minut na ogarnięcie swojej przestrzeni. Odłóżcie rzeczy na miejsce, włączcie tryb skupienia na telefonie, żeby nic was nie rozpraszało, zróbcie sobie herbatę, przygotujcie jakieś przekąski i te dziesięć piętnaście minut sprawi, że będziecie mogli łatwiej przez godzinę sobie popracować, żeby potem odpocząć i zająć się swoimi pasjami, swoimi zainteresowaniami. To, w jakim otoczeniu pracujemy, też ma ogromne znaczenie. Także sprawdźcie, żeby wasze biurko, wasze miejsce pracy kojarzyło wam się z jakimiś pozytywami. Na jesień kupcie świeczkę o zapachu pumpkin spice, nawet te estetyczne zeszyty albo wasz jeden ulubiony cienkopis. Chodzi o te małe rzeczy, o te małe przyjemności, które kiedy się skumulują, sprawią, że ten cały proces będzie pozytywny. Też nie popadajmy ze skrajności w skrajność, że jeżeli musimy się nauczyć do sprawdzianu, to nagle będziemy zarywać nocki, przygotowujemy się do pięćdziesięciu sprawdzianów naraz, tylko tu jest ta podstawa, planowanie czasu, które sprawi, że nie będziemy czuli się przytłoczeni ilością obowiązków. Kiedy będziemy uczyć się na bieżąco, nie siedem godzin pod rząd, bo to jest bardzo ciężkie dla organizmu, też pozwoli nam myśleć, że to nie jest aż tak ciężkie, kiedy nagle możemy się pouczyć godzinę, a nie siedem. Wiem, że miałam już nie mówić o planowaniu, ale przypomniała mi się jedna rzecz odnośnie bloków czasowych, czyli jeżeli zmagacie się z pracoholizmem, z tym, że łatwo popadacie ze skrajności w skrajność i umiecie siedzieć bez przerwy siedem godzin przy biurku, jeżeli to wy, to planujcie sobie przerwy. Ja wiem, że to brzmi śmiesznie, że piszecie sobie w kalendarzu przerwa, ale wtedy będziecie pamiętać o tym, żeby chociaż na chwilę odejść od tego biurka. Nie mówię o tym, żeby nagle wziąć telefon i scrollować TikToka, tylko niech to będzie taki wartościowy odpoczynek. Zróbcie sobie w tym czasie herbatę, pójdźcie z psem albo samemu na spacer, wstańcie od biurka i włączcie sobie dziesięciominutową jogę, żeby rozciągnąć się, popracować z oddechem i pobyć ze sobą, zobaczyć, jak się czujecie. Jeżeli macie faktycznie dużo tych obowiązków, to te dziesięć piętnaście minut przerwy po konkretnym bloku nauki sprawi, że poczujecie na chwilę taką ulgę i łatwiej będzie wam kontrolować swoje samopoczucie. I naprawdę łączę się ze wszystkimi, którzy popadają w pracoholizm, bo sama z tym walczę, ale od kiedy zapisuję sobie w planerze, żeby poświęcić trochę czasu na odpoczynek, to łatwiej mi odpoczywać i już mi to wchodzi w nawyk, bo to trzeba się nauczyć tak jak każdej innej czynności. Przejdźmy sobie teraz do notatek, czyli kolejny super pomysł na naukę. Całe gimnazjum i dwie pierwsze klasy liceum robiłam notatki fizyczne i ja cały czas jestem fanką notatek papierowych. Uwielbiam pisać, uwielbiam robić nagłówki. Bardzo szybko przychodzi mi dzięki temu nauka. Od kiedy mam iPada, to te notatki wyglądają trochę inaczej. Na studiach też nie ma co robić tyle notatek, bo często dostajemy tyle materiału, że nie wiadomo, co z tym materiałem zrobić, jak go przenieść na papier, ale jeżeli jesteście w szkole, to ja robiłam to tak, że każdy temat przeczytałam z dwa razy, zaznaczyłam sobie ołówkiem najważniejsze definicje, Jakieś najważniejsze informacje zapisywałam sobie, podkreślałam tym jednym konkretnym kolorem, ale notatki to nie wszystko. To ma być nasz pierwszy krok do tego, żeby zrozumieć dany temat. I jeżeli bezmyślnie przepisujemy cały podręcznik, to może nam ułatwić taką pamięciówkę, że wykujemy się jeden do jednego konkretnej definicji, ale kiedy będziemy na sprawdzianie i się zestresujemy i zapomnimy o jednym słowie, to nie będziemy potrafić napisać całej definicji. Więc może to będzie kontrowersyjne, ale mi fiszki na przykład totalnie nie pomagały. Ja tylko się uczyłam na pamięć, nie wiem, konkretnych słówek z angielskiego. Nauczyłam się tego na kartkówkę, a potem te słówka wyleciały mi z głowy. A kiedy zrozumiecie dane słowo i będziecie potrafić je wykorzystać w konkretnych zdaniach, to to zostanie z wami na dłużej. A o to chodzi w nauce, żeby się czegoś nauczyć, żeby coś zrozumieć, a nie tylko wykuć, zdać, zapomnieć. Są takie przedmioty, które są nam niepotrzebne i wtedy rozumiem ten schemat, ale jeżeli macie jakiś przedmiot, na którym wam zależy, szczególnie języki, to nie warto wykuwać się na pamięć jakichś słówek, tylko ważniejsze jest to, że jak już będziecie za granicą, to będziecie potrafić zastosować te słówka. Więc jeżeli takie przepisywanie podręczników wam się nie sprawdza, to ja uwielbiam robić takie mapy myśli, rysować sobie jakieś takie schematy, które pozwalają mi zrozumieć dany temat. Czyli mamy jakąś przyczynę, skutek i to wszystko zatacza jakiś taki krąg, dzięki czemu wszystko ma sens. I kiedy już przygotujecie sobie takie notatki, to musimy to zrozumieć. Czyli jakbyście spotkali się ze swoją przyjaciółką, której chcielibyście wytłumaczyć dany temat, to potraficie go wytłumaczyć swoimi słowami. Jeżeli nie macie komu o tym powiedzieć, to nagrywajcie siebie jako podcast, albo nawet chodźcie po pokoju i mówcie o tym temacie. Róbcie sobie samemu takie testy. Ja wiem, że jak jesteście sami w pokoju zamknięci, to może być wam dziwnie, ale chodzi o to, żebyście wy to zrozumieli, żebyście poczuli nawet taką satysfakcję z tego, że nauczyliście się czegoś i rozumiecie to. Ja mam świetne relacje z moim tatą i mój tata uwielbiał słuchać o fizjologii, anatomii na studiach, o historii, kiedy uczyłam się jakichś dat i opowiadałam mu, co się działo, co kto zrobił. I przez to, jak widziałam jakieś pytanie, ale nie pamiętałam konkretnej definicji z podręcznika, to umiałam to wyjaśnić swoimi słowami. Tu przechodzimy do takiego mental health advice. Oceny nie mają znaczenia, bo czasem sprawdziany są robione pod klucz, czyli właśnie oczekują od was tego, że wykujecie podręcznik na pamięć. I wiem, że to może być na początku ciężkie, jeżeli poczujecie, że zrozumiecie dany temat, a dostaniecie nie taką ocenę, jaką chcieliście. Ale ważne jest zrozumienie. Nie pamięciówka, tylko zrozumienie danego tematu. Jeżeli nie pamiętacie gramatyki z angielskiego, ale pojechaliście na wakacje, na wymianę i potrafiliście się z kimś dogadać, no to to świadczy o tym, że umiecie się porozumieć, że umiecie wykorzystać ten język w codzienności, a osoba, z którą rozmawiacie za granicą, nie spyta was o to, jaką ocenę mieliście z present continuous. Ja sama, jeżeli ktoś by mnie teraz zapytał o jakieś okresy warunkowe z angielskiego, nie potrafiłabym jakoś tak dobrze tego wytłumaczyć, bo po tylu latach podróżowania, mieszkania za granicą, zrozumiałam, że to nie jest ważne. I tak samo jeżeli mówimy po polsku, to przez większość życia nie przypominamy sobie o przypadkach, tylko idziemy z flow i umiemy rozmawiać z ludźmi. Więc wiem, jak oceny w naszym społeczeństwie budują pewność siebie, poprawiają nam humor, ale to jest tylko liczba na papierze. To ile ja przepłakałam, że dostałam jakąś trójkę z fizyki, jest mi naprawdę przykro. I ja nie słuchałam tych osób, które mi mówiły, że oceny nie są najważniejsze. Będę wam o tym przypominać, że ważne jest, żebyście zrozumieli ten temat, żebyście potrafili tą wiedzę wykorzystać, nie wiem, za pięć dziesięć lat, niż tylko wykuć, zdać, zapomnieć. Bo nie po to chodzimy do szkoły, żeby mieć tylko szóstki, tylko właśnie żebyśmy się czegoś nauczyli. I teraz sobie Przejdziemy do tych tematów pewności siebie, romantyzowania życia, co zrobić, żeby polubić naukę, żeby polubić chodzenie do szkoły i co ja robię, żeby być jesieniarą i lubię ten proces nauki, chodzenie na studia. Wspomniałam już o tym, że mindset jest najważniejszy, że ja chcę się czegoś nauczyć, że ja mogę się czegoś nauczyć, a nie, że ja muszę mieć najlepsze oceny, muszę się wykuć danych definicji na sprawdzian, tylko mam taką chęć nauczania się, bo potem, kiedy ja potrafię komuś wytłumaczyć schemat działania układu nerwowego przez to, że uczyłam się fizjologii na studiach, to to mi troszkę buduje pewność siebie i po dwóch latach ja nadal to pamiętam. Outfity, wasz styl. Ja jestem tą osobą, która wstanie godzinę wcześniej przed szkołą, żeby przygotować się, żeby zrobić makijaż, wybrać outfit, bo kiedy poświęcimy ten czas dla siebie o poranku, to będziemy czuli, że zaopiekowaliśmy się sobą, jesteśmy gotowi na dzień, bo zrobiliśmy makijaż, zjedliśmy dobre śniadanko i mamy na sobie outfit, w którym czujemy się jak milion dolarów. Więc przygotujcie sobie taką bazę waszych ulubionych outfitów i naprawdę wstawanie dziesięć piętnaście minut wcześniej potrafi o sto osiemdziesiąt stopni zamienić wasz dzień na lepszy. Przyjrzyjcie sobie Pinteresta, zróbcie porządki w szafie, zobaczcie, co wy lubicie wnosić, czym czujecie się pewniej siebie, ale zarówno wam jest wygodnie. To jest okej, jeżeli jednego dnia pójdziecie do szkoły w dresach, ale jeżeli w jakimś outficie czujemy się jak z serialu, to łatwiej też nam przychodzi to, że w sumie w szkole czujemy się jak te Gilmore Girls. I może to być jakieś płytkie myślenie, ale to właśnie chodzi o szukanie tych przyjemności, o romantyzowanie tego całego procesu. Przygotujcie sobie playlistę, ale nie tylko do nauki, bo wiem, że niektórzy nie lubią się uczyć przy muzyce, ale przygotujcie sobie playlistę na wasz poranek, kiedy będziecie robić makijaż i będziecie mogli sobie śpiewać wasze ulubione piosenki. Do nauki wybierzcie muzykę filmową, klasyczną, jazz. Przygotujcie sobie playlistę na wasz hot girl walk do szkoły, gdzie znowu będziecie czuli się jak główny bohater w filmie. Przygotujcie sobie playlistę na naukę w bibliotece do soundtracku z Harry'ego Pottera. Tych pomysłów na playlisty jest mnóstwo, ale muzyka bardzo wpływa na nasze życie. To, czym się otaczamy, z jakimi ludźmi spędzamy czas, jakiej muzyki słuchamy, jakie seriale oglądamy, ma wpływ na naszą codzienność i na to, kim jesteśmy. Taka jest prawda, więc nie słuchajcie tylko smutnej muzyki, żeby jeszcze bardziej was dobijała. Każda emocja jest w porządku, ale jeżeli możemy sprawić, że ta jedna piosenka poprawi nasz dzień, to zróbmy to. Więc ja podlinkuję wam w opisie mojego Spotify'a, tam jest bardzo dużo playlist, może znajdziecie coś dla siebie. Ja mam dziwny gust muzyczny, ale robię playlisty na każdy mój humor, więc może komuś to pomoże. Następnie, jeżeli brakuje Wam motywacji, inspiracji, może zrobiliście taką tablicę w styczniu na początku roku z Waszymi celami na cały rok, ale jeżeli brakuje Wam tej inspiracji, nie bójcie się zmieniać swoich celów. Róbcie vision board co miesiąc. Nie ma jednego schematu szukania motywacji, inspiracji, ale kiedy zrobicie sobie jakiś taki estetyczny kolaż z tym, jak chcecie, żeby wyglądał Wasz rok szkolny, że uczycie się w kawiarniach, w bibliotekach, oglądacie w wolnym czasie Gilmore Girls, ubieracie swoje ulubione outfity i będziecie mieli to na jednym obrazku, powiesicie sobie to gdzieś nad biurkiem, codziennie będziecie sobie przypominać, mówić o tym, to to Wam wejdzie do głowy. Chcąc nie chcąc, tak działają afirmacje, tak działają właśnie manifestacje, że jeżeli powtarzamy sobie coś, jakąś czynność, zdanie przez długi okres czasu, my w to zaczynamy wierzyć I zaczynamy podejmować jakieś małe działania, które zbliżają nas do tego efektu końcowego. Ja zawsze będę polecać robienie vision board, bo aktualnie na mojej vision board z dwa tysiące dwudziestego piątego roku był Nowy Jork i jak patrzę na te zdjęcia, które mam na swojej vision board, a jakie mam w galerii w telefonie, to aż sami mi się nie chce wierzyć, że to działa. Celebruj każde małe zwycięstwo. Nie mówię tu o kupowaniu sobie prezentów na każdą możliwą okazję, nie będę polecać konsumpcjonizmu, ale jeżeli mieliście problem z regularną nauką i przez tydzień uda Wam się chociaż codziennie pół godziny powtarzać do jakiegoś sprawdzianu, zabierzcie siebie na kawę, kupcie sobie kwiaty, każde wasze małe zwycięstwo, nieważne co kto wam mówi, że nie przesadzaj, to nie jest nic wielkiego, a dla was to jest taki wyczyn, takie osiągnięcie, że nie zwracajcie uwagi na to, co ktoś pomyśli, tylko jeżeli coś wam się udało, docencie siebie sami. Wiem, że fajnie jest usłyszeć od kogoś bliskiego, że jestem z ciebie dumny, ale najważniejsze jest to, co my mówimy do siebie, więc naprawdę celebrate all the small things, zabieraj siebie na kawę, kup sobie te bilety na jednodniową podróż do Warszawy, kup sobie bilety lotnicze na ferie, pójdź do muzeum, pójdź do teatru samemu, bo ty jesteś w swoim życiu najważniejszy. I jeżeli tego potrzebujesz, to ja jestem z ciebie dumna. Możesz wrócić do tego filmiku w każdym momencie, nawet tylko do tego konkretnego momentu, bo chcę, żebyś pamiętał, chcę, żebyś pamiętała, że naprawdę oceny to nie wszystko. I jeżeli przechodzisz przez jakiś gorszy czas, kiedy nie możesz się zmotywować, to, że dzisiaj wstałaś, wstałeś, ogarnąłeś się, wyszedłeś do szkoły, przygotowałeś sobie lunchboxa do szkoły i po szkole udało ci się odrobić pracę domową, cokolwiek było dla ciebie dzisiaj ciężkie, przeszedłeś to i jesteś tu i teraz, więc możesz być z siebie dumny, bo są takie momenty w życiu, gdzie może taka błaha czynność jest dla ciebie ciężka. Jeżeli to się powtarza często, nie bój się powiedzieć o tym głośno, nauczycielom, najbliższym, przyjaciołom, bo na pewno znajdziesz pomoc, ale naprawdę możesz być z siebie dumny, bo przeszedłeś przez tyle ciężkich momentów i wiem, że przyjdziesz każdy następny, tylko nie bój się w tym być sobą i rób rzeczy, które sprawiają ci przyjemność. Znajdź czas na te przyjemności w roku szkolnym. Nie bój się odpoczywać, nie miej wyrzutów sumienia za to, że chcesz obejrzeć odcinek swojego ulubionego serialu, bo ważne jest to, żeby w tym pędzie świata nie zagubić siebie i swoich pasji. Więc też w roku szkolnym oglądaj swoje ulubione seriale, zabieraj siebie do nowych kawiarni na Overpriced Coffee, kup sobie kolejną część książki. Jeżeli potrzebujecie polecajek serialów na jesień, to przede wszystkim Gilmore Girls, Ania nie Anna, Plotkara, zrób rewatch Friendsów, Jak poznałem waszą matkę. Wyszedł ostatnio nowy sezon Wednesday, wiem, że teraz będzie finałowy sezon Stranger Things, obejrzyj Harry'ego Pottera, takie jeszcze jesienne filmy to Little Women, Na popłakanie Pamiętnik, albo nawet obejrzyj swoje ulubione bajki z dzieciństwa z Disneya, Zaplątani, Coco, Zwierzogród, Mustang z Dzikiej Doliny, Król Lew. To sprawia, że poczujesz, że odpoczniesz, że budzisz sobie te wewnętrzne dziecko, które też jest ważne, nie możemy go w sobie zagubić. Także z taką motywacyjną gadką chciałabym bardzo podziękować Wam za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że każdy z Was znalazł jakąś poradę dla siebie i że zastosujecie to w swojej codzienności. Jeżeli macie swoje porady, z którymi chcielibyście się podzielić, to śmiało piszcie je w komentarzach. Wykorzystajmy te social media po to, żeby siebie inspirować i dawać sobie słowa wsparcia. Zapraszam też klasycznie na mojego Instagrama i TikToka, gdzie na bieżąco dzielę się z Wami moim codziennym życiem. Nie zapomnijcie o subskrypcji, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko, ściskam Was mocno i cześć!